Cześć, z tej strony Krzychogr i dzisiaj robimy sobie pierwszy odcinek z Minecrafta na tym kanale. Będzie to Skyblock, czyli taka mapka, na której mam tylko jedną wyspę i muszę po prostu jak najdłużej przetrwać. Później będziemy sobie chodzić na tamte wyspy, tak jak tu wam pokazuję. No a na początek mamy tylko taką swoją. No i dobra, zaczynamy sobie od mm, tutaj wzięcia wszystkich rzeczy. Spoko. Mm, dobra. Myślę, że trzeba sobie drzewo nazbierać na początek. Okej. Całe. I nie wiem, czy zrobić tego jakieś rzeczy, czy po prostu zrobić sobie deski i iść na następną wyspę. Chyba pójdziemy na inną wyspę. O nie, o nie, dobra. <laughs> Myślałem już, że spadło. Mm, dobra. Ja sobie teraz tutaj pozbieram drewno. I no jeszcze trochę. Myślę, że całe drzewo, ale może już nie na tym odcineczku. Znaczy nie na tym całym mm, przecięcie po prostu zrobię. Teraz sobie trzeba będzie zrobić crafting. Wszystko przerabiamy na deski. O nie, tutaj mam drewno. To może ognisko. A nie, bo trzeba mieć węgiel. Crafting, patyki. Oj, za dużo tych patyków, miałem nie robić przecież tego. Broń, no ale już jak się zapomniałem, to sobie zrobimy miecz. Siekie-, siekierkę na pewno. I może kilof. Dobra, teraz sobie to pozamieniam. Bo siekierka się przyda na pewno. Do zbierania drewna i lecimy dalej. Dobra, tu jest tyle. Grube całkiem to drzewo, więc spoko. Jeszcze tutaj widziałem, że pode mną są rzeczy i to chyba jest drewno, więc słabo, jak tak jest. Bo z drewna, takiego drewna, drewna nie zrobimy, tylko trzeba mieć kłodę. Dobra, już nam mało zostało. Chociaż jeszcze na górze trochę tego jest. Dobra, ja na razie nie będę was zanudzał. Idziemy sobie zrobić mm, więcej desek. Spoko jest. Mm, nie, to... A nie można też z drewna? Serio? Nie wiedziałem. Nigdy nie robiłem. Ale już mamy sześćdziesiąt. Ja bym teraz nie spadł. Myślę, że sobie zostawimy rzeczy w skrzynce. Na wypadek, gdybym zginął. Mm, to w sumie to mogę stracić. To też mogę stracić. Wezmę sobie tylko mieczyk. Siekierkę to...
To wywalam, to też. Dobra. Spróbuję się tu zbudować. Nie wiem na którą wyspę. Myślę, że na tą pustynną, bo tam coś widzę. To jest skrzynka, czy to jest crafting? Nie wiem. Dobra, tu już się boję, żeby spaść. Ej, mamy tutaj pod nami kamień, widzę. Nice, będziemy się tu kopać na pewno. Ja nie jestem za dobry w takim budowaniu. Tym bardziej na telefonie. No właśnie. Dobra, udało się jakoś to zrobić. Jeśli chcecie taką serię na moim kanale, to y, możecie zostawiać lajki i suby i pisać w komentarzu, że wam się to podoba. A jeśli chcecie inną serię lub inną grę, to też możecie napisać. Możecie również wpadać na kanał Niko Games oraz Ksawi czternaście Cox. Ja tu mam problem ze zbudowaniem. Uff, udało się. Dobra, tak sobie pójdziemy. Jak tam idę do tej wyspy? Dobra. Trzeba się bardziej tu budować. Myślę, że desek nam na spokojnie starczy, bo mieliśmy już staga sześćdziesiąt. Tutaj bym zrobił to tak. O, tu źle postawiłem. No nie sądzę, że to się da wygrać w ogóle, ale nie wiem, czy się da do netheru, bo mamy wiadro lawy, więc może jakoś się to da ugrać, żeby dojść do netheru. No i niestety. Tutaj tylko. O, w końcu. Jeśli graliście kiedyś w takiego skyblocka, możecie napisać, dać mi jakieś porady, bo ja w to taki za dobry nie jestem. Dobra, lecimy dalej. Ło, bym spadł. Mm, tak. Jak ja teraz stoję? No już jesteśmy trochę bliżej. Tak, lecimy tu. Dobra, to my już się widzimy po cięciu. No i jak widzicie, niestety zabrakło mi desek. Ostatnia deska i będę się musiał teraz wrócić. Oj, jak mało zbudowałem. Myślałem, że trochę więcej. Ale to nic, no. Będzie trzeba jeszcze trochę drewna pozbierać. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku uda nam się dojść na nową wyspę. Dobra, drewno. Tutaj też będzie chyba trzeba zrobić motykę, bo mieliśmy nasiona. Czy to są nasiona? Nie, bo to nie są nasiona drzewa. Fajnie jakby nam wypadły jakieś nasiona drzewa. Było mega spoko. Bo byśmy wtedy mieli więcej drewna. Ale na razie to jeszcze nam się nie skończyło, więc nie ma co narzekać.
Dobra, jest tu. Myślę, że jeszcze nam jest, nie wiem ile desek potrzebnych. Z trzydzieści? Tak, myślę, że coś około. Mm, tak jest. No już zaraz będziemy mieli. Gdzie to drewno spada? Tutaj i tutaj coś spadło też. Dobra, jeszcze to sobie weźmiemy. Czekajcie chwilę. Dobra, mam. Lecimy z koksem. Budujemy się dalej. No i jest narobione już trochę desek czterdzieści. To sobie zostawiam w skrzynce resztę drewna. Dobra, powinno się teraz udać już. Naprawdę staram się głupio nie zabić, nie spaść gdzieś, bo byłoby na bardzo słabo. Dobra, tutaj na razie nam piszą coś na Messengerze, ale ja już zaraz będę na wyspie. I tu już bardzo się zbliżamy, ale trochę źle się buduje. Trochę w tą stronę, kilka bloków. Ok. I tu jest. I czy to już będzie... Nie, jeszcze nie na skok. Dobra, już się budujemy. Udało nam się dojść na nową wyspę. Co my tu mamy? Mamy kaktus, mamy skrzynkę. A w skrzynce znowu książka i pióro. No trochę lipa. Ale jest twierdza. Czy to jest twierdza, tak jak na survivalu? Nie ma pochodni. Ło, nie. Potrzebny nam będzie kilof, a ja go zostawiłem. Ale na szczęście mamy jeszcze desek trochę w zapasie. Więc sobie na szybko to zrobimy. Chociaż nie wiem, czy nam starczy. Tak, starczy.
Dobra, i teraz to jest... Tak, to jest... Chociaż nie wiem, czy to jest ta pułapka z dynamitami. Raczej nie powinienem się tu zabić, ale no... No właśnie, nie wiem, czy tu skakać, czy nie. Spróbuję być ostrożnym i po prostu zejść tak. Tu by się bardziej łopata przydała. A, trudno już nawet. O, mamy story mode. Czekajcie chwilę. Mm, to jest ta książka. I co mam napisane? Mm, cześć, randomowa osoba. Mm, przeczytaj to. Aha, tutaj zaraz wam powiem, co tu jest. Aha, tutaj jest generalnie napisane tak, że witaj osobo, yy, yy, długo już mieszkałem na tej wyspie i jakby takie zapiski poszukiwacza, coś w tym stylu, nic w sumie ciekawego. Myślałem, że to jakaś historia będzie. Tutaj, żeby nie zdradzał sekretu, że co jest na tych wyspach, jeszcze to dokładniej przeczytam. Yy, nie. Yy, ja. Tutaj nie doczytałem o tym sekrecie. Mm. A, że on zna wyjście z tej wyspy, okej. Że on zna wyjście z tej wyspy, ale żebym nie mówił o tym nikomu. No właśnie. Czyli da się stąd jakoś wyjść do normalnego świata. Ja myślę, że stąd sobie jeszcze zabierzemy pochodnie. Dobra, i teraz trzeba będzie się stąd jakoś wybudować. Co może być problemem. No i nie starczyło mi bloku, ale mamy to jeszcze beton. Dobra, beton. I tutaj jest tylko to. I czy jeszcze jest coś z tyłu? Niestety nie ma już nic. Dobra, myślę, że teraz będzie trzeba iść na następną wyspę, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Ja się z wami żegnam i cześć!